No taki długi filmik nagrywamy.
No. Tu mamy basen. Już do, basen Dawida. Ech, wszędzie mokro, tylko żeby ci ten telefon do wody nie wpadł. To będzie kiepsko. Tam jest Tincia.
No.
Tina.
Chodź, Tina się przywitaj do kamery. Tina, przywitaj się.
Tak, kuku Tincia.
<laughs>
Boję się trochę jej dawać rękę,
O, przywitała się.
bo boję się, że mnie może ugryźć.
No, będę agresywna.
Bo Tina to bardzo duży pies. A, czekaj na mnie!
Właśnie. Tutaj pokażę, jak kosiłem ze Szymonem. Takie coś kosiliśmy.
Yy, może lepiej stąd potem, bo to żmija może być.
No właśnie, ja tam kosiłem
Co ta część od was, od, od, od łódki robi?
Titanica. No tutaj macie cały nasz domek.
Dawid, chodź no!
Znowu koło psa. Leżenia na krem. No nie będziemy się... Bo mokry materac. Tutaj wam pokażę. Z tyłu mamy taką pracownię i tu drzwiczki. O, tutaj mam ten. Mama, nagrywam, ja i Wała.
Chodź tu! Lecę do ciebie.
Tymon, wyjdź stamtąd.
Filmik na YouTube'a nagrywasz.
No, na YouTube'a nagrywam.
Tam, tam Dawid ma ogródek taki, ale do niego zbyt, zbyt nie można wchodzić.
Zaraz przejdziemy. No, my zaraz do niego przejdziemy, co nie? Tutaj pokazuję wszystko. Właśnie mam pomocniczkę. Jakby coś mi się stało.
No, jestem za nim. Jestem za Dawidem.
O, no i tutaj mamy całe auto, sobie jadą.
No, <laughs> poczekaj, ja taka szybka nie jestem. Ty masz do wody w kapciach.
No i tam.
Do ogrodu.
No, chodź no.
Do ogrodu to mam.
Musisz mnie pokazać. Elo.
Elo. No ja jestem taki. Tam, tam mieszka Szymek. Tam w ogóle jest Szymka babcia.
Ale tu mokro.
No.
Ja mam całe buty mokre.
Ja też.
Nawet w środku przez basen. <laughs> Patrz po mną. To jest drzewo, to nie jest drzewo.
Ty?
My tu kładem jeździliśmy, ale lepiej stąd wyjdźmy, zanim twój tata zauważy.
Pies.
Bo tu nie jesteśmy.
No, pokazałem cały ogródek. No. No tu mamy tak.
E, słuchaj.
Tutaj już mamy ogródek z tym.
No tu jest taki mniejszy ogródek. Tu mamy róże.
No. No, a tam mamy piłeczkę.
E, no, a tak w ogóle to mój, nasz kuzyn Wiktor się ukuł o różę.
No.
Krew mu leciała. Jak widzicie, to zobaczenia.
Panikował. No bo
Panikował jak nie wiem co ponoć. Ale mnie wtedy nie było, bo ja byłam ten. W ogóle to ja...
dowiedziała się Łucja ode mnie.
W ogóle to ja za niedługo też zacznę mój kanał, może już jutro. Więc... Yy,
O, tutaj Tymek, przywitaj się.
to jest brat Dawida. Tymek.
Przywitaj się do kamery.
Weź się przywitaj do kamery.
Je, będziesz na YouTube.
<laughs>
Powiedz cześć.
Cześć!
I pomachaj tak. Dobra.
Tymek to młodszy brat Dawida, więc to był właśnie ten Tymek, ten młodszy brat Dawida, już wam mówiłam zresztą.
Zresztą teraz idę do mojej sąsiadki pokażę wam.
A, to się teraz wywalę.
O.
Ja się zaraz do krzaków wywalę, halo. Jak tak być może.
Teraz tutaj ja przechodzę tędy, huśtawka.
Halo, czekaj na mnie.
No i tamtędy.
Już mówiłam, że taka szybciutka nie jestem. Ale drogi dzikie jak nie wiem.
Ognisko. Tutaj mamy tak. Auto mamy Volkswagen Polo.
A tu w ogóle, zobaczcie sobie, tu jest hamak, ale nie wiem, czy on taki mokry nie jest.
Chyba mokry, bo wczoraj lał deszcz.
Trochę jest.
Rowerek.
Więc lepiej nie wchodzić. Tu jest taka mini baza nasza.
No właśnie.
Tu, o, znowu.
Za garażem.
O, i przechodzimy do garażu.
A tu środek garażu. Yy, no sami widzicie, jak tu jest.
No właśnie.
No a w ogóle to wiecie, że ja naprawdę już jutro, jeśli, jeżeli nie zapomnę, to jutro nagram mój pierwszy filmik. Zacznę mój kanał i
Jeszcze tam nie byliśmy.
no,
Tutaj dużo rzeczy się zmieniło.
co to w ogóle jest? Szklarnia wasza?
Tak, szklarnia. Tutaj mamy pole, o. Nie może tam wchodzić, bo są lisy.
Naprawdę tam na polu są lisy.
Tutaj przejdziemy koło basenu.
Żeby ci tam telefon do basenu nie wpadł. Tu są drzewka.
Tutaj mamy, tu mamy fitel.
Filtr.
Cześć! Na, nagrywam live'a na YouTube'a. Będziemy na YouTubie. O, znalazłem pierwszą strzałkę. Strzałkę znalazłem, ale przez psa zjedzoną. A nie, to włożył pasek ktoś. A nie, Szymon włożył tak. Tornado powinno być gdzieś, ale go nie ma. No. Tutaj są sąsiedzi. Ja też pójdę drugą drogą, to nasze rowery. Tutaj pokazuję. Wszystko pokazać. O, jeszcze oprócz domu, tam mamy jakiegoś pana i tam też mamy jakiegoś pana. Tu mamy kran. Wszystko pokazać. Teraz dom, tu nasz korytarz. Tam jest, tu jest daszek.
Dobra, room tour całego mm, podwórka zrobiony. To teraz room tour domku.
<laughs> Jakby co będzie malowane, jak będzie pomalowane, to pokażę wam wszystko. Teraz chodzimy do pokoju, który jest konsola P S trzy.
No, tu jest konsola, my dzisiaj jeszcze sobie może będziemy grać w Minecrafta na konsoli, nie?
No jeszcze jest Farming dwadzieścia, Farming Simulator.
E, tu są zabawki wszystkie Dawida. Tymka.
No. Tam, tam też.
Tu ma krokodyla. Tu ma krokodyla.
Tutaj jest moja maska.
Tu halo, halo, Dawid tu ma krokodyla.
No.
Tam jest Tymka krokodyl.
Gdzie on jest, Tymka? Mama, przywitaj się.
Dzień dobry.
Ciekawe, jak Julka zareaguje na to, że mm, masz konto na YouTubie, nie?
No.
Byłeś już w twoim pokoju? Tam gdzie śpisz?
Tak.
Ja obecnie nocowałam u Dawida wczoraj.
No może jeszcze będzie nocować.
No, no tu jest łazienka, tu wanna.
Łazienkę wam pokazuję.
Trochę obcisła jest ta łazienka, ale da się w niej zmieścić. Tu jest zle... Tu... Zawsze mi się zlew myli z umywalką. Tu mamy umywalkę. Tu toaleta.
Kibel.
<laughs>
Sztuczka.
Obcinaczki, obcinaczki. Tu szczotka.
Szczotka. Tutaj mamy różne takie chyba.
Hej, pokaż się w lustrze. Kuku. Mm. Więc tak, słuchajcie.
Cały nasz dom.
Tu jest kuchnia. Niedawno jedliśmy śniadanko.
Tutaj mamy takie przybory, tutaj takie.
Tutaj talerze.
A tutaj tak.
Tu kolejne talerze.
A tu lodówka.
Ta, tu
Zamra.
zamrażarka zielona.
Zamrażarka.
Proszę bardzo.
Dawidek, nie otwieraj tam zamrażarki, bo tam będą wypadać rzeczy.
Już kilka powypadało, ale posprzątałem.
<laughs> Jedno pudełko lodu było.
<laughs>
Rybką. Chodź, pokażesz ryby.
O, tylko czekaj, zmywarka.
Rybki, ma, rybki mają ciepłe akwarium, mówię. Tu jest pełno takich maluśkich ślimaków, mówię wam.
Naprawdę bardzo.
To było pięćdziesiąt.
No, pięćdziesiąt ponad takich malusi i ponad cztery jeszcze takie większe. Wczoraj widziałam, o, widzę, chyba znalazłam jednego tego maluśkiego bardzo.
Tam. Drewno.
Chodź no, pokażesz rybki w moim akwarium.
Rybki. Przywitajcie się. Cześć, cześć, cześć.
E, tu jest bardzo dużo malutkich ślimaków, naprawdę. Akwarium jest bardzo ciepłe dzisiaj. Dosyć ciepłe jest.
Dlatego światła nie włączamy, co nie?
E, tu jest chyba malusi ślimacek.
Pokażę.
Tu. Tutaj.
A ja nagrywam, jak będzie tęczowo. O.
A tam ryba chyba utknęła.
Gdzie?
Utknęłaś tam? Tam!
Ja się chyba tam chowa.
Już nie wiem, czy naprawdę nie utknęła. Nie wcięło się tam, rybo?
A tam jest ryba.
No, tam jest ryba. Nie widzisz? Ślepy?
Mama, ryba utknęła! Ryba utknęła.
No tu jest jeden ślimak chyba.
Gdzie?
No bo macha cały czas, pewnie jej płetwę wcięło.
Płetwę jej wcięło. Mama, dzwoń do taty. Ryba nam utknęła.
Chyba jej płetwę wcięło. Płetwa... Jej, płetwę jej chyba przycisnęło.
Tam jest taki kabel.
Tymek, odsuń się. Chcę to, chcę zobaczyć z bliska.
No naprawdę tutaj to widać.
Ja widzę.
Odsuń się.
No przycisnęła jej chyba płetwa. No bo ona tak cały czas mm, tymi swoimi małymi mm, rączkami. <laughs> Udajmy, że rączkami.
No.
Macha, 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 ale nie może się wydostać znowu.
Biedna.
Bo ryby głównie machają ogonami i, i się poruszają, ale ta nie może się w ogóle poruszyć. Jejku, biedna rybka, pokaż ją, no.
No patrzcie.
Biedulka.
Biedna.
Tam jest.
Biedna.
Rybie chyba płetwa się przycisnęła, bo się ruszyć nie może.
Gdzie?
Ta ryba. To jest ryba.
Ta taka duża tam.
To jest ryba.
Nie.
To jest ryba.
Przycisnęło jej mama, bo